Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi kochani, w naszym adwentowym czuwaniu, także pośród roratnich naszych rozważań, dziś pragniemy ósmego grudnia, data myślę dla nas wszystkich oczywista, pochylić się wraz z Matką Bożą w uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Piękna uroczystość, która w sposób szczególny przypomina nam już, że to, co najważniejsze i w Adwencie pochylamy się, w sposób szczególny przybliża się, czyli tak naprawdę żywe tabernakulum, którym jest Matka Boża, która w sposób szczególny za chwilę w sposób taki oczywisty przyniesie dla każdego z nas Jezusa. Dziś chcemy w sposób szczególny pochylić się nad tym, moi kochani, że to tak naprawdę Pan Bóg stoi za tym, że to On wybiera, powołuje, to my tak naprawdę każdego dnia wraz z Matką Bożą czynimy fiat, czyli odpowiadamy na jej wezwanie. Chcę Wam tylko pokazać, jak w moim życiu Pan Bóg kieruje właśnie tą duchowością maryjną. Pierwsza parafia, pięć lat w Grabowie nad Prosną, Matki Bożej Szkaplerznej, w tym klasztorze w sposób szczególny odprawiałem, modliłem się. Później Sanktuarium Świętego Józefa, które tak naprawdę jest pod wezwaniem wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. No i teraz jedenasty rok kapłaństwa w Farze Ostrzeszowskiej, skąd Was bardzo serdecznie pozdrawiam, gdzie Najświętsza Maryja Panna została wzięta do nieba pod takim wezwaniem. Chcę Wam tak też pokazać, że ta duchowość maryjna jest bardzo nam e, potrzebna. Mamy się rozwijać, to codzienne fiat, na które mamy odpowiadać, ale mamy ją naśladować całym naszym życiem. Nie tylko tym, moi kochani, że e, będziemy bez grzechu, bo nasza natura oczywiście ma wpisane to w sobie, że może się pojawić pokusa, słabość, ale mamy za Maryją w sposób szczególny, co dzisiaj słyszymy, która jest pełna łaski. To jest piękne imię, które chciałbym Was dzisiaj zaprosić, abyście w tej Ewangelii, którą usłyszymy, z pewnością będąc również na mszy świętej, abyśmy przyjęli to imię, wezwanie jej. Też chcę być jak najczęściej pełen łaski, otwarty. Po spowiedzi, po przyjętej Komunii Świętej, może wielu z Was odprawiło rekolekcje, może będzie dopiero odprawiało, pochylało się, może właśnie korzystało z szczerej spowiedzi świętej. Dziś Maryja zaprasza nas, że pełna łaski to ta, która otwiera się na działanie Pana Boga, która staje się Jego żywym tabernakulum. Życzę Wam tego, kochani, z całego serca, tu u stóp ikony naszej Matki Bożej, nieustającej pomocy z naszej fary, w sposób szczególny, gdzie w środę gromadzimy się i pewnie w Waszych świątyniach również. Zapraszam Was do tego, abyśmy skorzystali z jej zaproszenia. Ta uroczystość po to jest nam dzisiaj dana i zadana, abyśmy każdego dnia stawali się na jej wzór pełnymi łaski. Otwórzmy nasze serca, niech Maryja prowadzi nas na prawdziwe Boże Narodzenie. Amen.